Gniewniewice Folwarczne. Tylko czterdzieści pięć minut drogi od Warszawy.
Wyobraź sobie tysiąc dwieście metrów kwadratowych Twojej prywatnej przestrzeni, gdzie panuje cisza i spokój.
Miejsce to możesz sobie kupić. Kosztuje tylko sto dwadzieścia siedem tysięcy dwieście złotych.
Tutaj znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, a czego Ci w tej chwili brakuje. Miejsce to posiada niesamowity klimat do wypoczynku, spacerów po lesie lub brzegiem Wisły.
A także wycieczek rowerowych oraz chwil sam na sam z wędką lub po prostu spędzenia czasu z najbliższymi.
Cena działki o powierzchni tysiąc dwieście metrów kwadratowych to tylko sto dwadzieścia siedem tysięcy dwieście złotych.
Aby zarezerwować sobie zakup wybranej działki, wystarczy skontaktować się z nami pod podanym numerem, podpisać umowę rezerwacji i opłacić ją kwotą cztery tysiące czterysta złotych. Dopuszczamy również możliwość podpisania umowy zdalnie.
Wpłacona kwota rezerwacji zostanie rozliczona i pomniejszy cenę pozostałą do zapłaty.
Zakupowaną nieruchomość oczekujemy zapłaty przelewem podczas aktu notarialnego.
Zainwestuj w siebie.
Zapraszamy!